Karpiowy Podcast. Witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Karpiowego Podcastu. Jesteśmy dzisiaj w okrojonym składzie, czyli w duecie z Michałem Rakowiczem. Przywitaj się, Michał.
Witam Cię i witam wszystkich słuchaczy.
I zebraliśmy się, żeby porozmawiać o spoilerach. Taki temat będzie dosyć uniwersalny, nie tylko o książkach, a inspiracją jest, no cóż, w zasadzie chyba nie ma dnia, <laughs> żeby, żeby gdzieś ktoś nie zawołał, że o, nie spoilerować, nie spoilerować. My natomiast chcieliśmy ugryźć temat troszeczkę z innej strony, bo bardzo dużo czasu i miejsca poświęca się na dyskusję o tym, jak spoilery potrafią zniszczyć czytanie, oglądanie, słuchanie różnych wytworów kultury. Natomiast i my się w zasadzie z tym zgadzamy, tak, no to jeszcze oczywiście zależy od naszego stopnia wrażliwości na zdradzanie fabuły, również od tego, jak poważny jest to spoiler. Natomiast chcielibyśmy trochę ugryźć temat z innej strony i porozmawiać o tym, dlaczego przewrażliwienie na spoilery może niszczyć w ten sam sposób, a może jeszcze bardziej, może nie tyle odbieranie kultury, co kulturę uczestnictwa. Mam tutaj na myśli wszelkie dyskusje na temat kultury w internecie, czy to na Facebooku, czy w grupach dyskusyjnych, czy, czy może na portalach, albo, albo w komentarzach do różnych tekstów i podcastów. No właśnie, w jaki sposób może przewrażliwienie na spoilery niszczyć, niszczyć tą dyskusję?
Myślę, że to jest w sumie dosyć oczywista kwestia. Przewrażliwienie na spoilery trochę zabija dyskusję jako taką, dlatego że jeżeli spojrzymy sobie na ideę spoilera w ogóle, to już na samym początku nawet problem powstaje przy próbie zdefiniowania, czym przecież jest spoiler, bo to, to co wspomniałaś, każdy ma jakiś tam swój prywatny punkt taki graniczny dla, dla danej osoby, gdzie coś już jest spoilerem, bo przecież to tę dyskusję o tym, czym jest spoiler i co już może zepsuć człowiekowi seans, no czasem ja widzę, że się sprowadza do no, poziomu dyskusji już dosyć absurdalnej, gdzie tak na dobrą sprawę ludzie wskazują, że nieraz tytuł jest spoilerem, nieraz tak naprawdę już samo zasugerowanie gatunku przecież jest spoilerem, no bo jeżeli idziesz do kina na horror, to, to od razu wiadomo, że będzie strasznie i na przykład od razu człowiek się ustawia, nie wiem, że dana postać to może być taką typową horrorową figurą, czy, czy typową horrorową kreacją i tak dalej, i tak dalej, więc tę dyskusję można naprawdę sprowadzać, ba- sprowadzić bardzo łatwo do absurdu. A wracając do twojego pytania, to dyskusja bez spoilerów jest bardzo trudną dyskusją, dlatego że obecnie, jeżeli się spojrzy, czy nie tylko obecnie tak naprawdę, no to o jakimkolwiek dziele kultury byśmy nie, nie rozmawiali, no to spójrzmy, ile możemy powiedzieć, nie zdradzając nic z istotnych rozwiązań fabularnych. Tak naprawdę bardzo mało, bo nawet jakiś taki troszeczkę dogłębniejszy rys fabularny no już może być uznany przez wielu za spoiler i wiele osób na przykład dlatego nie czyta recenzji, bo się boi, czy nie słucha recenzji, bo się boi po prostu, że recenzent, który będzie miał inaczej ustawiony próg wrażliwości na spoilery, coś nieopatrznie chlapnie, co, co już potencjalnemu słuchaczowi czy czytelnikowi zepsuje właśnie odbiór danego dzieła. I niestety w związku z tym bardzo często, jeżeli pojawiają się recenzje czy omówienia, czy to książki, czy filmu, ta osoba recenzująca jest zmuszona trochę posługiwać się uogólnieniami, takimi gładkimi słówkami, na zasadzie, że podobało mi się, te wszystkie takie wyświechtane sformułki, z których my się czasami śmiejemy, pokroju właśnie podobało mi się, albo skłania do refleksji, albo poruszające coś było i tak dalej, i tak dalej, to z jednej strony to czasami są takie formułki, które mają zamaskować brak warsztatu czy chęci do pogłębionej analizy dzieła, ale właśnie z drugiej strony to też jest tak, że niestety trzeba się posiłkować takimi formułkami, no bo próba wejścia w spoilery i wyjaśnienie, że coś nie gra, bo i tutaj trzeba wskazać konkretne rozwiązanie fabularne, no, no już łamie schemat takiej prostej recenzji, która ma tylko i wyłącznie ocenić tak numeratywnie, że tak to ujmę, dzieło i nie popsuć czytelnikowi recenzji odbioru tego dzieła, jeżeli z nim wcześniej nie obcował.
No właśnie i tutaj od razu mi się skojarzyło, że czasami, czasami zdarza się, zwłaszcza przy krytyce jakiegoś, jakiejś książki, jakiegoś filmu, że odbiorca wymaga jakby od recenzenta, żeby w sposób taki wręcz dość szczegółowy wytłumaczył, na czym polega zarzut, czyli to słynne albo, albo ta recenzja jest subiektywna, bo nie jest wyjaśnione, dlaczego recenzent uważa to i tamto. Ale właśnie tu jest ten problem, że często nie mogąc wytłumaczyć szczegółowo, na czym polega to rozwiązanie fabularne, które nam się nie podoba i które naszym zdaniem niszczy, niszczy lekturę albo drastycznie obniża ocenę, no nie mogąc tego wyjaśnić w obawie przed spoilerowaniem, tak naprawdę narażamy się my sami na krytykę, bo ktoś nam wytknie, że to jest tylko takie subiektywne, bo nie poparliśmy tego żadnymi argumentami.
I niestety ja od razu powiem, że u mnie podejście do omawiania dzieł kultury w kontekście spoilerów bardzo mocno zmieniło nagrywanie, bo dopóki zajmowałem się pisaniem tylko i wyłącznie, to jeżeli pisałem taką klasyczną recenzję, nie, nie wchodząc właśnie, czy podchodząc czy do takiej notki analitycznej, gdzie od razu założenie miałem takie, żeby rozebrać dane dzieło na części pierwsze, No to faktycznie ja się starałem unikać poważniejszych spoilerów, natomiast w momencie, kiedy zacząłem nagrywać, szczególnie zacząłem nagrywać dyskusję, no to nagle się okazało, że dyskusja jako taka, ona wręcz zachęca do spoilerowania, dlatego że jeżeli rozmawiamy, no to chcemy się podzielić swoimi wrażeniami i spojrzeć na dane dzieło z różnych punktów widzenia bardzo często. I na przykład w tej chwili mi się coraz trudniej zebrać do napisania notki czy recenzji, dlatego że wolę o, o danym dziele porozmawiać, serwując na początku krótkie tak naprawdę tylko taką ogólną ocenę z opisem, z czym mamy do czynienia i wchodząc później w szczegóły już daleko, daleko istotniejsze i daleko ciekawsze. No bo ni- niestety to jest trochę tak, że ja sam przestałem też czytać czy, czy słuchać takich recenzji skupiających się tylko i wyłącznie często na podobało mi się albo nie podobało mi się, dlatego że to, co wspomniałaś, no, przy takim podejściu bardzo łatwo jest recenzentowi zarzucić albo zakrzyknąć konkrety, konkrety, no, no bo jednak no, trudno jest czasami powiedzieć, dlaczego coś jest tak dobre albo dlaczego jest coś tak złe, jeżeli nie zdradzimy konkretnych rozwiązań fabularnych, tym bardziej, że bardzo często mamy do czynienia z jakimiś dziełami, gdzie albo coś jest ogólnie bardzo dobre, ale na przykład odbiór całości psuje właśnie jakieś konkretne rozwiązanie fabularne, czy jakiś twist, który jest niepotrzebny, albo jest głupi, albo psuje wcześniejszą część dzieła i tak dalej, i tak dalej. No to niestety jest, jest pytanie, jak podchodzić do, do recenzowania i czy recenzowanie tylko i wyłącznie na takiej zasadzie bezspoilerowej, ono w obecnym, w obecnym takim świecie, gdzie jednak ta kultura uczestnictwa, o której ty mówisz, no ona chociażby przez media społecznościowe, przez komentarze pod postami i tak dalej, i tak dalej, ona jest dosyć silna. No pytanie, czy takie klasyczne recenzowanie ograniczające się do prostej oceny, czy ono jeszcze ma sens i rację bytu tak naprawdę?
No właśnie, bo ja tutaj widzę tak jakby dwie różne funkcje tych tekstów, podcastów i tak dalej. Pierwsza to jest takie typowe zrecenzowanie danego utworu i wtedy faktycznie możesz, wiesz, piszesz dla kogo, może inaczej, może nie tyle, że dwie funkcje, co dwaj różni odbiorcy. Pierwszy to jest ktoś, kto nie czytał książki. Może tutaj już, żeby nie powtarzać, że tam utwory kultury i tak dalej, to już niech będzie, że książki.
Tak, trzymajmy się książki. Mhm.
No, będzie, będzie prościej <laughs> rozmawiać. Ktoś, kto nie czytał książki, dla niego jest recenzja, tak? I dla niego musisz uważać, tak, wiesz, tak lawirować, żeby nie zdradzić zbyt wiele i tak dalej. I faktycznie wtedy ograniczasz się do takiego stwierdzenia, czy warto tę książkę przeczytać, czy nie. Natomiast szczerze mówiąc, to mnie od jakiegoś czasu, a w zasadzie to chyba od, od bardzo dawna, interesują bardziej teksty czy podcasty, które są dla czytelnika, który już przeczytał tę książkę. I kurczę, trochę mi tego brakuje, wiesz? Bo wydaje mi się, że jeżeli chodzi o filmy, czyli jednak nie będzie o książkach, <laughs> że jeżeli chodzi o filmy, seriale i tak dalej, to ta kultura uczestnictwa jest dużo bardziej rozwinięta.
Ja widzę na przykład często, chociażby u, u zwierza, widzę często, że ona pisze dwie notki na, na dany temat, że pierwsza jest ze spoiler, bez spoilerów, a druga ze spoilerami. I to jest świetne i szczerze mówiąc, mnie bardzo często korci, żeby coś takiego robić i w pewnym sensie no, tę, tę potrzebę zaspokajają podcasty, tak? Bo jeżeli rozmawiamy na temat jakiejś książki, to możemy sobie zrobić sekcję spoilerową i wtedy możemy już gadać o wszystkim, tak? I ja sama, tylko właśnie, ja nie słucham takich podcastów, dlatego że sama je robię, tak? Bo nie wiem, czy, czy są jeszcze jakieś podcasty, które tej części, powiedzmy, gatunkowo by mi odpowiadały i właśnie robiłyby to w ten sposób, że nie jest tylko ta polecanka, no bo na przykład na YouTubie wszystko to są takie polecanki, wiesz, że do kogoś, kto jeszcze nie czytał książki.
Mhm.
A w podcastach mam wrażenie, że mogłoby to funkcjonować inaczej, że mogły być te sekcje spoilerowe i wtedy moglibyśmy sobie y, słuchać i też rozmawiać w komentarzach, no właśnie spoilerowo. Mi tego strasznie brakuje.
No, bo my tak cały czas jeszcze rozmawiamy o spoilerach, ale ja ci powiem szczerze, że to jest spoiler spo, spoilerem, ale to, o czym ty wspomniałaś, to jest, ja bym powiedział, jeszcze trochę inny problem, czyli że brakuje takich pogłębionych analiz, że tak to szumnie nazwę.
No ale jeżeli coś jest pogłębioną analizą, to już nie jest właśnie tą taką podstawową recenzją, o której ja mówię. A wszędzie w internecie są właśnie raczej takie proste, znaczy nie chcę, żeby mówić proste, bo to brzmi pejoratywnie, ale takie właśnie ogólne recenzje, które nie zdradzają nic, wiesz, i są właśnie dla kogoś, kto nie czytał tej książki. A ja czasami lubię, a wręcz bardzo często lubię, kurczę, mam wręcz wrażenie, aczkolwiek nie robię <laughs> sobie statystyk, ale mam wręcz wrażenie, że ja więcej czytam o książkach, które już przeczytałam, niż o książkach, których nie przeczytałam. I tak samo podcasty. Raczej po lekturze przesłucham niż przed lekturą.
Ale to w komentarzach bardzo często ja widzę takie głosy w różnych miejscach, że ludzie co do zasady coraz częściej podchodzą do czy to recenzji, czy podcastów na zasadzie skonfrontowania swojego zdania z recenzentem, niźli właśnie tylko zobaczenia, czy, czy książka jest dobra, czy książka jest zła. I podejrzewam, że to jest po części kwestia tego, że ludzie się boją spoilerów, a po części tego, że no, ja naprawdę odnoszę wrażenie, że takie proste recenzje ogólnikowe, one trochę w obecnym, w obecnej rzeczywistości no, schodzą i będą schodzić pewnie na plan dalszy, no bo po prostu one są mniej interesujące. Tu oczywiście dotknęłaś też problemu filmu i seriali, bo, bo wydaje mi się, że po prostu kwestia tego, że o literaturze mówiąc, to, to jest zdecydowanie mniej, czy to właśnie podcastów, czy tekstów tego rodzaju, no bo jest mniej i, i niestety to pewnie wynika z tego, że obecnie seriale i filmy oglądają praktycznie rzecz biorąc wszyscy. No jednak jeżeli weźmiemy sobie pod uwagę jakieś różnego rodzaju hitowe premiery, no to, no to przecież to to jest wręcz kulturowy fenomen, jak niektórzy się śmieją, że po prostu coraz więcej ludzi zaczyna oglądać przysłowiową grę o tron tylko i wyłącznie po to, żeby w poniedziałek przy kawie w pracy mieć o czym porozmawiać, bo nagle się okazuje, że wszyscy o tym mówią i jeżeli no, cię coś takiego omija, no to nagle wypadasz trochę z obiegu, a jednak z literaturą tak nie, tak nie ma.
I niestety nigdy nie będzie, nie?
No i niestety, niestety nigdy nie będzie, no z tym się trzeba pogodzić, dokładnie.
Niestety nigdy nie będzie, bo, bo książki nie przeczytasz przez weekend, nie? Znaczy nie, chodzi mi o to, że wiesz, zresztą to nawet widać potem, jak ludzie, po statystykach, jak ludzie nas odwiedzają, że ja ostatnio przy podsumowaniu pisałam, że, że nasze teksty żyją bardzo długim życiem, dlatego że ludzie potrafią, wiesz, rok po premierze przeczytać książkę, tak, kupioną na wyprzedaży i, i wrócić do tekstu. I to nie jest tak, że, że po premierze jest jakiś wielki szał, a potem to już tylko pojedyncze osoby. Tak jak podejrzewam jest w przypadku filmów i seriali, tylko właśnie to jest bardzo równo, powiedziałabym. Wiesz, no może dobra, w dniu premiery tekstu, tak? To będzie jakoś więcej osób, no bo ktoś nas regularnie czyta, no to przeczyta sobie ten też ten tekst. Natomiast później to jakoś tak dosyć równo idzie, nie? I wydaje mi się, że niestety zawsze będziemy troszeczkę w tyle pod tym względem, jeżeli chodzi w stosunku do filmów i seriali, ale ja, wydaje mi się, że ja to dosyć często powtarzam, że mi strasznie szkoda, że o książkach nie gada się w ten sposób, jak o filmach i serialach, że właśnie się nie spoileruje. Bo zazwyczaj ludzie się, nawet jeżeli piszą już w internecie, jakiś, no nie wiem, czy na jakiejś stronie, czy, czy w komentarzach do tekstu, czy gdziekolwiek, czy na jakiejś grupie dyskusyjnej, to oni ograniczają się naprawdę do stwierdzenia podobało mi się, nie podobało mi się. Tak jakby, no nie wiem, no to nie jest kwestia, że im brakuje narzędzi do oceny książek. Nie wiem, czy oni może się boją skrytykować na przykład książkę, chociaż też nie wydaje mi się. Ale jakoś nie ma... Rzadko zdarza się, żeby ludzie sobie nagle pogadali, ej, ale wiesz co, to zakończenie to mi się podobało, nie podobało się, albo że ten, ten motyw był fajny, albo nie. Ja nie mówię, żeby to było nie wiadomo jak zaawansowany w ogóle poziom tych dyskusji, tylko taki, taki prosty, tak jak się rozmawia o filmach, o serialach i, i w ogóle o wszystkim, nie? A książki mam wrażenie, że są jakieś, jakieś inne. <laughs>
No pod, pod tym kątem na pewno, bo to też dotknęłaś znów paru problemów. Pierwsza kwestia to sam, sama dyskusja na etapie premiery. No jednak z książką jest tak, że ja odnoszę wrażenie, że jednak bezpośrednio po premierze jest relatywnie niewielki odzew i to nawet przy tekstach o hitach. Ja Się zdziwiłem bardzo mocno parokrotnie, jak na przykład Mando w Radiu S K recenzował przedpremierowo albo premierowo nowe powieści Kinga i pod tymi podcastami, czy pod tymi recenzjami tekstowymi na, na stephen king kropka p l tam praktycznie rzecz biorąc nie ma, nie ma ruchu, nie ma komentarzy, nie ma jakiejś właśnie dyskusji, no bo, bo jednak pewnie jest tak, że po prostu każdy chce sobie najpierw książkę przeczytać i, i dopiero później skonfrontować się z oceną recenzencką i, i z tego wynika ten taki dłuższy okres życia, ja bym powiedział, tego rodzaju, tego rodzaju tekstów czy tego rodzaju podcastów. Przy czym inna kwestia to jest właśnie to, o czym też wspomniałaś, że trochę brakuje ci takiej dyskusji zwyczajnej, bo myślę, że to też jest warte podkreślenia, że, że tutaj to wcale nam nie chodzi o, o to, żeby ta dyskusja odbywała się na poziomie Bóg wie jak głębokiej analizy literaturoznawczej, tylko że faktycznie czasem by się chciało taką dyskusję jak przy okazji popularnego serialu, gdzie bezpośrednio po kolejnym odcinku serialu wszyscy dyskutują, czy to rozwiązanie fabularne to było fajne, czy ta postać mogła się zachować tak, jak się zachowała i tak dalej, i tak dalej. No, wspomniałaś o tym, że przy, przy książkach nigdy tego nie doczekamy. No niestety nie doczekamy, no ale warto byłoby czasami w ten sposób także podyskutować i na przykład a propos właśnie takiej analizy i, i tej chęci czasem podyskutowania czy wejścia w szczegóły, to ja się przyznam publicznie, co mnie może zmobilizuje do, do tego, żeby w końcu te teksty powstały. Ja mam prawie że w głowie dwa teksty na Carpe Noctem, do których się przymierzam od naprawdę bardzo dawna, o dwóch książkach, ale nie mogę się jakoś zebrać, dlatego że kusi mnie bardzo mocno, żeby te teksty były mocno spoilerowe, czy mocno wchodzące w szczegóły, dlatego że mam na myśli dwie książki, które są książkami, które wymagają tego, żeby zdradzić określone rozwiązania fabularne, które albo są na plus, albo na minus, albo zasługują na wyróżnienie, albo zasługują na, na naganę i, i po prostu ja nie jestem w stanie sobie wyobrazić takiej klasycznej recenzji, która by się miała skończyć tylko i wyłącznie oceną taką zero-jedynkową, czy, czy mi się podobało, czy mi się nie podobało. <laughs> Więc po prostu być może ten, po tym podcaście w końcu się zbiorę i, i zbiorę się właśnie do tego trochę z taką sekcją spoilerową solidniejszą i, i w końcu może obydwa teksty ujrzą światło dzienne i wyjdą z mojej głowy.
Szczerze mówiąc, to ja już jakiś czas temu mówiłam Pawłowi, że mógłby zrobić jakiś, żeby mógłby znaleźć jakąś taką wtyczkę do WordPressa, żeby, wiesz, dało się jakoś tam zakryć spoiler.
Wiesz, żeby była jakaś tam recenzja, nie? Tam sobie leci, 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 bezspoilerowo i potem tak jak w podcaście jest sekcja spoilerowa, to żeby dało się kliknąć i żeby wyświetlało spoiler.
Mhm. No, w sumie to byłby niezły patent, faktycznie. To dobra rzecz.
Także, także spróbujemy to jakoś, wiesz, technicznie ogarnąć, dlatego że ja już od jakiegoś czasu o takich recenzjach myślałam i na przykład ostatnio pisałam taką bardziej pogłębioną analizę, jak ty to ładnie nazywasz, książki Wyspa Zombie Steina. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłam nazwisko, pewnie źle. I właśnie powiem ci szczerze, że to była jedna z tych książek, że gdybym miała napisać taką, taką prawilną recenzję, gdzie naprawdę nic nie zdradzam, to miałabym ogromny problem z tym, wiesz, i podejrzewam, że wyszedłby mi strasznie nudny <laughs> i nieciekawy tekst. I właśnie stwierdziłam, że, że, że pieprzę to, nie? I owszem, napisałam, że jeżeli ktoś jest bardzo wyczulony na spoilery, to żeby nie czytał, ale to już miałam na myśli naprawdę takich ludzi, którzy przesadzają trochę wręcz, <laughs> bo, bo wiesz, żadnych tam takich rozwiązań wielkich, fabularnych nie, nie zdradzałam. No dobra, może, może tam jedną. Ale właśnie nie dało się inaczej o tej książce napisać, a też powiem ci szczerze, że chyba, chyba wcześniej tutaj nie poruszałam tego wątku, ale wydaje mi się, że no dobra, z jednej strony mamy taki trochę obowiązek, tak, jak dostaniemy jakoś egzemplarz recenzencki czy coś, no to to jest jakaś tam część naszej takiej pracy na Karpę, ale chyba bardziej cała idea Karpy i, i naszej działalności w internecie to jest kultura uczestnictwa i my tak samo mamy ochotę po prostu wyrazić swoje zdanie i jeżeli mamy się ograniczać i wiesz, żeby broń Boże czegoś nie zaspoilerować, żeby nie powiedzieć zbyt wiele, to to nie jest po prostu fajne, wiesz, co dużo fajniejsze jest właśnie, jeżeli się to robi ze spoilerami. Nie mówię, że wiesz, że jakoś chamsko zdradzać zakończenie, bo no wydaje mi się, że zawsze może to jakoś tam manewrować, wiesz. Nie, może nie mówić aż tak, aż tak szczegółowo o wszystkich rozwiązaniach fabularnych, ale żeby jednak nie pisać dla, tak wiesz, tak jałowo powiedziałabym.
Mhm. Ja w pełni to rozumiem i w pełni popieram tego rodzaju podejście, tym bardziej, że ja też zdradzę się tutaj, że ja akurat do spoilerów to mam w ogóle dosyć luźne podejście, bo, bo po prostu mało co jest mi w stanie popsuć lekturę. No to już by musiał być naprawdę jakiś bardzo taki istotny fabularnie twist, który ma zadziałać po prostu jako takie mega, mega zaskoczenie dla czytelnika, no to, to w tym przypadku może bym się zirytował, ale tak na dobrą sprawę to, to naprawdę ja jestem zdania, że obecnie spoilery są nadmiernie demonizowane po prostu i, i trochę, trochę to mi się nie podoba, no bo no, no mówię, no można by to, czy trzeba mimo wszystko szukać takiego złotego środka i, i myślę, że na przykład fajne narzędzia są obecnie też do, do tego rodzaju rzeczy, bo wspomniałeś chociażby o jakichś grupach dyskusyjnych, czy forach, czy, czy innych tego rodzaju rzeczach, a to są przecież miejsca, gdzie spokojnie możemy dyskutować sobie i spoilerowo, i bez, w zależności od tego, czy ktoś zna dane dzieło, czy nie. Więc po prostu tak, w takim kierunku to powinno wszystko iść. No i, i, i mówię, ja na pewno mam ochotę w najbliższym okresie częściej się bawić w rzeczy ze spoilerami po prostu, no bo, no bo ja coraz częściej jednak widzę, że brakuje mi tego, tego czegoś, żeby, żeby powiedzieć, co mi się szczegółowo nie podoba. Tym bardziej, że, że niestety też ja widzę, że parokrotnie, szczególnie jeżeli na przykład się zabieram za krytykę czegoś, no to bardzo łatwo się naprawdę narazić na ostrze krytyki ze strony czytelników, że ale czego ty się w zasadzie czepiasz, nie? I, i, i później to naprawdę obrona na zasadzie ogólników swojego zdania, no to jest temat trudny i, i niewdzięczny.
Mm. Tak. Właśnie a propos spoilerów, tak, znaczy dobra, a propos spoilerów, cała rozmowa jest o spoilerach. Ale teraz czytam właśnie Pandorę Mike'a Careya i niechcący nadziałam się na taki spoiler, bo ktoś tam zasugerował, że, że podobno to jest bardzo, bardzo podobne do The Last of Us tej gry. No to chciałam poszukać o tym informacji, nie? No trochę naiwne i głupie to było z mojej strony. W każdym razie gdzieś było jakieś pytanie do autora i było pytanie, czy, czy grałem w tę w tę grę, bo tam są podobieństwa. I była od razu, tak wiesz, z miejsca druga część pytania, której dziewczyna oczywiście po lekturze książki tam zapytała, a bo wie pan, tam podobało mi się to zakończenie, gdzie? I było tak, wiesz, opisane wprost, wiesz, <laughs> co tam się wydarzyło na końcu, a ja mówię, aha, okej, dzięki.
Mhm, mhm.
Ale nie wydaje mi się, żeby to w jakikolwiek sposób zniszczyło mi lekturę i jakoś tak pięć sekund może byłam zirytowana i tyle.
Mi, mi ciekawy przykład przyszedł do głowy w tej chwili, który pokazuje, że no naprawdę czasem niepotrzebnie idziemy w kierunku takim, że spoiler to jest od razu wielki dramat dla, dla czytelnika, a mianowicie Dziewczyna z sąsiedztwa Ketchuma. W Polsce ta powieść, zresztą w Stanach też, ukazała się z przedmową Stephena Kinga. I ci, którzy książkę czytali i którzy czytali tę przedmowę Kinga, to świetnie wiedzą, że King, King, który osobiście tak naprawdę nie uznaje czegoś takiego jak spoiler, w tym sensie, że on jak mówi o danym dziele, to, to zdradza kompletnie wszystko, łącznie z zakończeniem. Tak naprawdę w tej swojej przedmowie streszcza całą powieść, łącznie z zakończeniem. I, i teraz pytanie, czy Dziewczyna z sąsiedztwa, jeżeli ktoś faktycznie przeczyta tę przedmowę tak, jak to się zwykło czytać przedmowę, <laughs> czyli przed lekturą powieści, czy ona mu zepsuje Dziewczynę z sąsiedztwa, czy nie? No bo przecież to jest powieść z gatunku tych, moim zdaniem, gdzie przez duże umocowanie w faktach, tak na dobrą sprawę, to nie jest tak, że to, że będziemy znali sam finał, no spowoduje, że książka nie zadziała. I, i przecież no, ja na przykład znając historię, na bazie której Ketchum Dziewczynę z sąsiedztwa osnuł, można powiedzieć, no to, to wcale nie uważam, że lektura z książki w tym momencie nie ma sensu, bo wiem, jak się kończy. I, i to naprawdę to, to bardzo często ja widzę, że jest, to, znaczy ten przykład można by przenieść wprost do wielu innych powieści, czy do wielu innych książek, gdzie tak na dobrą sprawę trochę dyskutujemy, że coś nam może zepsuć odbiór, ale przecież no zapominamy, że książka czy film to nie jest tylko poznanie zakończenia. To zakończenie, do, domknięcie wątków, no to jest zamknięcie pewnej drogi. No i, i mówię, oczywiście ja rozumiem, że kto, komuś może to zepsuć lekturę, jeżeli na przykład gdzieś tam właśnie finał ma być zaskakujący, ma, ma działać tym efektem wow, no ale dla mnie bardzo duża część książek to jest jakaś tam droga z bohaterami i mnie interesuje cała ta historia, a nie tylko to, gdzie nas to ma wszystko zaprowadzić.
Aczkolwiek muszę zaznaczyć, że są gatunki, gdzie faktycznie zdradzanie zakończenia to jest, to jest skurwysyństwo.
Kryminał.
No właśnie, kryminał, nie?
<laughs>
Kryminał jeszcze thriller, gdzie często w sumie są te same motywy, tak? Że też okazuje się ktoś...
No, no ale to jest, to jest właśnie to, o czym ja wspominam, że to jest, wiesz, ten kasus, gdzie zakończenie ma nas zaskakiwać. No i, i tutaj no, w kryminale czy w thrillerze, no to, to jednak niestety, jeżeli będziemy znali tożsamość zabójcy i, i jeżeli to jest tym meritum, no to, to trochę to, no, to się mija z celem faktycznie.
No to trochę tak. Ale też powiem ci, że mnie trochę z, ze strachu przed spoilerami wyleczyły studia. Dlatego, że często w, w jakichś tam książkach naukowych ktoś podaje przykłady z książek, no i te przykłady są szczegółowe. A na przykład w książce tego i tego autora bohater okazuje się kimś tam, coś tam, nie? I wiesz, no wiadomo, jak ktoś jest super oczytany, to zna wszystkie te lektury i, i wszystko już i tak wiedział, no ale kto jest taki super oczytany, na pewno nie ja. I to tak, sporo w ogóle książek w ten sposób mi zaspoilerowano. I tak sobie często w ogóle są też streszczenia, nie? W jakimś tam większym opracowaniu, na przykład o gotycyzmie, to tam były normalnie streszczenia powieści różnych i no niby można sobie ominąć, ale z drugiej strony potem jest analiza, no i tak wiesz, taki masz problem, nie? <laughs> Także ja się trochę wyleczyłam i szczerze mówiąc, wydaje mi się, że warto się trochę wyleczyć ze spoilerowania, żeby tak trochę może mniej romantycznie podchodzić do tych książek, tak? Wiem, trochę nie, niepopularne podejście, <laughs> powiedziałabym, ale no ale jednak. I chyba musimy kończyć, albowiem zapomniałam przynieść ładowarki i mam dziesięć procent na baterii.
<laughs> Nie no, myśl, myśl, myślę, myślę, że powiedzieliśmy tak naprawdę chyba wszystko, co istotne w temacie.
<laughs> Już mi krzyczy.
Możemy tylko zachęcić czytelników, żeby się nie bali z nami wchodzić w dyskusje szczegółowe w komentarzach. Po to jest sekcja komentarzy, że można zawsze napisać ładnie u góry spoiler, zrobić parę spacji i możemy wtedy sobie naprawdę bardzo chętnie z wami podyskutować.
Tak. Tak.
Także zdradzajcie swoje zdanie w temacie i dyskutujcie z nami ile wlezie.
Tak, ja mówię, czasami da się dyskutować nawet o szczegółach jakiejś książki, mówiąc takimi, wiesz, a wiesz, bo ten moment, kiedy coś tam, nie? Rozumiesz, tego typu rozmowa, nie? Taka na coś tam, gdzieś tam.
Tak, tak, tak.
To czasami też ja kilka takich rozmów przeprowadziłam w, na karpę i one były też bardzo spokojnie, więc gdzie się da, to oczywiście warto unikać spoilerów, wiadomo, bo trzeba szanować też oczywiście zdanie innych ludzi. Natomiast mówię, nie bójmy się tego, bo takie dyskusje są po prostu fajne. I mówię, i nasze teksty, nasze podcasty też są kulturą uczestnictwa i mi właśnie tego bardzo brakuje i wydaje mi się, że że chyba dlatego podcasty są dla nas przyjemniejsze niż recenzje, to właśnie częściowo dlatego, że możemy spoilerować. Tak mi się wydaje.
Na pewno, na pewno tak.
Dobra, no to chyba wszystko. Dziękujemy bardzo za uwagę i mamy, mamy nadzieję, że podzielicie się waszymi komentarzami. No, do usłyszenia.
Cześć.